Czasy się zmieniają, a wraz z nimi technologia, nasze potrzeby i oczekiwania. Wybierając SpecShop, wspierasz całkowicie polską grupę, która od ponad 20 lat nieprzerwanie dostarcza światowej klasy sprzęt odbiorcy detalicznemu, hurtowemu i podmiotom państwowym. Zaufały nam już setki tysięcy mundurowych i cywilów, a grono to stale poszerzamy, codzienną pracą krystalizując naszą dewizę. Specjaliści w branży, profesjonalni dla wszystkich. Od początku naszej działalności szanujemy i wspieramy mundurowych. Jeżeli do nich należysz, pamiętaj o stałym 10% rabacie, zarówno w sklepie stacjonarnym, jak i internetowym.